Cześć, już mnie trochę znacie i wiecie, że ja lubię konkretnie, więc przejdźmy od razu do zadania. osiem osiemdziesiąt dwa. Mamy promień i mamy punkty A i B należące do tego promienia. Musimy sobie to wyobrazić w taki sposób, tak jakbyśmy po prostu mieli okrąg. Na tym okręgu mamy jakieś dwa punkty i mamy powiedziane dodatkowo, ile wynosi promień naszego okręgu. Wiemy, że jest równy pięć, bo zrobimy sobie oczywiście podpunkt A. Na podstawie podpunktu A mam nadzieję, że sami będziecie potrafili już wykonać podpunkt B. Ok, co możemy tutaj zrobić? Na samym początku przypomnijmy sobie, bo jest wzór na równanie okręgu. Najlepiej w postaci kanonicznej, czyli dla przypomnienia x minus a do kwadratu plus y minus b do kwadratu daje nam r kwadrat. To jest równanie okręgu. R to był promień, a i b to są współrzędne środka. A i b nie mamy, natomiast promień mamy. Więc możemy sobie już nam zapisać to równanie, podstawiając pod r pięć, czyli to będzie pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć. No i jak teraz wykorzystać współrzędne punktu? Jak zawsze w tych zadaniach Wam powtarzam, jeżeli tylko mamy punkt, to na pewno będziemy musieli go wykorzystać i zapewne x podstawiamy pod x, y pod y. Który punkt? No chyba będziemy potrzebować obydwa. Spróbujmy podstawić najpierw współrzędne punktu A, czyli pod x wstawiamy sobie minus trzy plus i pod y wstawiamy sobie czwórkę. Dlaczego czwórkę? No bo y to wychodzi cztery. Czemu potrzebujemy drugiego punktu i skąd ja o tym wiem? Mamy dwa, dwie niewiadome, a dwie niewiadome, do dwóch niewiadomych potrzebujemy dwóch równań, żeby to policzyć. Więc od razu biorę się za podstawianie punktu B. Yy, tutaj x jest zero, x jest pięć, y to zero, czyli po prostu zostanie nam... A dobrze, zapiszemy jeszcze, żeby to było widać, skąd się bierze. Mamy tak naprawdę taki układ równań policzyć. Jeżeli prawa strona wynosi dwadzieścia pięć w jednym i w drugim przypadku, to ja tak naprawdę mogę z sobą przyrównać te dwie lewe strony do siebie, bo obydwie wynoszą dwadzieścia pięć, czyli obydwie muszą być do siebie przyrównane. I teraz tak. E, przypomniemy sobie tutaj wzór skróconego mnożenia, który będziemy używać. Pamiętajcie, że jeżeli macie sytuację, w której są dwa minusy, to tak naprawdę ja to mogę zapisać jako minus jeden razy a plus b i to wszystko do kwadratu. Oddzielnie w takim razie podnoszę jedynkę, czyli tak naprawdę to jest ten sam wzór na sumę. To jest bardzo ważne, bo tutaj w tym przykładzie tak naprawdę sobie to wykorzystamy.
Więc zanim, e, zanim to ja już zamienię na plusy, też żebyście wiedzieli właśnie skąd się to wzięło. No i tak jak wspomniałam, przyrównuję teraz do tej dolnej linijki, czyli pięć minus a kwadrat plus zero minus b, no to już możemy sobie zapisać b kwadrat. I lecimy. Wzór skróconego mnożenia zakładam, że jest Wam znany, nie będę go bardziej analizować i tutaj po prostu zapiszę, co powinno z tego wyjść. Jeżeli macie takiego typu braki, no to trzeba sobie powtarzać. Zapraszam na kanale dużo filmów, szczególnie jeżeli chcecie się przygotować pod maturę. Dobra, wygląda, że będzie to skomplikowane, ale tak naprawdę widzimy, że a kwadraty, b kwadraty się nam już skracają. Uporządkujmy teraz w takim razie dziewięć plus szesnaście to jest dwadzieścia pięć, więc mamy dwadzieścia pięć. Z lewej strony co nam zostanie? sześć a minus osiem b to się równa dwadzieścia pięć minus dziesięć a. Przesuniemy sobie, żeby nam się wszystko zmieściło. I wyliczamy. Z dwóch stron mamy po dwadzieścia pięć, to też się nam skróci. W takim razie a na jedną stronę mamy szesnaście, a jest równe osiem b, czyli nasza liczba a to jest osiem szesnastych b, czyli jedna druga b. No i teraz jak to w takim razie możemy dalej policzyć? Co pasowałoby tutaj zrobić? Jeżeli mamy już takie wyznaczenie pomiędzy jedną a drugą liczbą, możemy sobie teraz wrócić do jednej z linijki, z linijek, na przykład z, do tego równania. Podkreślę to podwójną kreską, żeby było wiadomo, gdzie ja wstawiam. I teraz zamiast a piszemy sobie jedna druga b. Wychodzi nam równanie, wychodzi nam równanie kwadratowe. A więc, żeby policzyć równanie kwadratowe, musimy sobie policzyć normalnie deltę, doprowadzić do tej delty. Czyli ja tu wszystko zapisuję zgodnie z wzorami skróconego mnożenia. Podnosimy uważnie, sprawdzajcie, czy macie to samo co ja, żeby niczego nie pogubić. Dwójki się skrócą, mamy dwadzieścia pięć minus pięć b kwadrat plus jedna czwarta. Aha, tutaj jest b kwadrat. Źle zapisałam. Już mamy poprawione. Ok. Czyli mamy pięć czwartych b kwadrat minus pięć b, dwadzieścia pięć się skraca, więc jak możemy to robić? Nie musimy deltą, możemy spróbować wyciągnąć po prostu b przed nawias.
I zostanie nam w nawiasie tyle, każdy oddzielnie nawias, czyli b jest zerem lub b dzielimy na pięć, mnożymy razy cztery, b jest zerem lub czwórką. No i teraz tak, w takim razie będziemy mieć dwie możliwości. Jeżeli b jest zerem, no to pamiętajmy, a to było jedna druga b, czyli tutaj też wyjdzie nam wtedy zero. Natomiast jeżeli b będzie czwórką, to a to jest jedna druga b, czyli jedna druga z czterech, czyli po prostu dwa. Więc w wyniku mamy zero, zero lub środek to jest dwa i cztery. Po prostu ze względu na dane, jakie nam dali, nie możemy odrzucić ani jednej odpowiedzi, ani drugiej, bo nie wspomnieli, że na przykład ten środek musi być liczbą dodatnią. Gdyby tak było, no to wybralibyśmy oczywiście drugą z odpowiedzi, a tutaj mamy dwa rozwiązania. To tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Pa, pa! Chcesz razem ze mną przygotować się do matury rozszerzonej? Tak, jest to możliwe. Kup kurs, a ja uporządkuję naukę za Ciebie. Ze mną powtórzysz wszystkie działy, zadania maturalne oraz arkusze. Z kodem B A K dwadzieścia pięć kupisz jeszcze kurs za minus dwadzieścia pięć procent. Zdaj maturę najlepiej, jak to możliwe.